Fajnie, że jesteś. Siadaj, przejedziemy się. Jak tylko cię zobaczyłem wtedy u mnie, pomyślałem, że tato ma jaja. Do tej robótki zdecydowanie potrzebuję kogoś z jajami.
Lepiej mu powiedz, żeby trzymał łapy na kierownicy. Za każdym razem, kiedy Kerry prowadził, lądowaliśmy w jakimś rowie.
To twój samochód?
Nie, no skąd? Pożyczony. Nic się nie stanie, jak go skasujemy.
A taki jest plan?
Kurwa, wiedziałem.
To do czego nam się te moje jaja dziś przydadzą?
Niektórych w tym mieście do reszty popierdoliło, Wi. Pomożesz mi przywrócić stan równowagi w tym naszym kurwidołku.
Okej, a tak dokładniej?
No więc jest taki zespolik Askrax, nie? Trzy laski z Japonii śpiewają to swoje elektroniczne, popowe gówno. Zrobiły w Azji karierę, <laughs> ale kto tam nie robi kariery? A teraz podpisały trasę i chcą ją reklamować coverem mojego kawałka. Wyobrażasz to sobie? Nikt nie będzie mnie robił w wała.
Dobra, to jaki masz plan?
Dostałem cynk, że ciężarówka ze sprzętem Askrax będzie przejeżdżać w okolicy. Załatwimy to jak za starych, dobrych czasów. Rozpierdolimy ją. Bez sprzętu te suki będą musiały wstrzymać koncerty.
Kerry biorący sprawy w swoje ręce? Kiedyś każdą aferę chciał rozwiązywać za pomocą armii prawników, grzejąc dup. Ciekawe, co mu odjebało.
Zaraz będziemy na miejscu. No, jesteśmy. Bagażnik. Wyciągnij graty stamtąd.
No, no. Niezły arsenał.
W końcu walczymy o sztukę. Przez wielkie esz. No, bierz się do roboty.
Znam go. Tu na pewno nie chodzi o sztukę.
Robi się.
Wiesz, że właśnie w tym miejscu zamordowali Ivy Comę, tę D J-kę? Jej limuzynę śledziła A V-ka z włączonym maskowaniem. Niewiele z dziewczyny zostało. Z limuzyny zresztą też. Potem się okazało, że to nie ona była celem, tylko korps biotechniki. Robił jej minetę, jak kule zaczęły ich dziurawić. W takiej pozycji ich znaleźli. Rozłóż ją tutaj. Dobra, chowaj się. Szybko!
A teraz co?
A teraz czekamy.
Automatyczne moduły, kolce puste w środku, żeby lepiej kontrolować zatrzymywany pojazd. To jest policyjna kolczatka. Granaty zresztą też. Skąd to masz?
Z tego samego źródła, co designerskie prochy, nieopatentowany jeszcze model Audiovoxu i świeżutkie melony Yubari.
Czarny rynek.
Fani. No i jest, jak w zegarku. No to co? Zaczynamy imprezę. Ja biorę kierowcę, ty pomagiera. Mają wyjść z ciężarówki.
Pojebało was?
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Co to ma być, kurwa?
Wysiadaj. Kładź się na ziemi, rączki przed siebie.
Wysiadaj. Grzecznie, bez wydziwiania, to nic wam się nie stanie.
Pomyliły wam się chyba transporty, kurwa, my nie...
Powiedziałam grzecznie. Kładź się na ziemię. Trzeciego upomnienia nie będzie.
Ej, ej, kolego, opuść broń. Dogadajmy się.
Ani słowa. Zaraz będzie po wszystkim.
Ja pierdolę.
Weź od niego kartę dostępu. Otwórz pakę.
Nie wierć się tak. I bez głupich pomysłów.
Co jest w środku? Mordy w kubeł, panowie.
Te graty są warte lekko licząc kilkaset tysięcy. Naprawdę chcesz to zniszczyć? Nie lepiej to zawinąć?
Proszę cię, w życiu niczego nie ukradłem.
Kurwa, tak? To ciekawe, kto mi podpierdolił struny, jak zaczynaliśmy grać w Samuraju. Nigdy nie miał swoich.
No, spadajcie, panowie. I nie oglądać się za siebie. Halo, spierdalać mówię. Teraz wielka kulminacja. Z tego sprzętu ma zostać dymiąca kałuża roztopionego chromu i plastyku.
To będzie taki twój autograf, co?
Mhm, zgadza się, więc lepiej nie spudłuj. Zajebiście. Dobra robota.
Kurwa, Kerry. To niby tylko ciężarówka z bębenkami jakichś syntetycznych lal. Równie dobrze mógłby napaść na wózek z watą cukrową. No, w jego wypadku to wciąż postęp. Nie poznaję skurwysyna.
Pięknie płonie, przyznaję. Pytanie tylko, co ci to ostatecznie da.
Jeśli te suki myślą, że wybiją się na moim kawałku, to czeka je niespodzianka. Wiesz, ile poświęciłem, żeby osiągnąć sukces? Żeby się znaleźć tu, gdzie jestem? Kurwa. A te dziwki kradną moją piosenkę i myślą, że co, że im pozwolę. Jebane beztalencia.
Sukces! Kerry zawsze miał pierdolca na tym punkcie. Najwyraźniej nic się nie zmieniło.
Tak właśnie załatwia się sprawy w Night City. Szacun.
No, wreszcie mnie rozumiesz. Dzięki. Gliny, spierdalamy. Ty prowadzisz. Musimy ich zgubić. Kurwa, ostatni raz uciekałem gliniarzom w dwa tysiące dwudziestym. Razem z Johnem zresztą. <laughs> Byliśmy totalnie zrobieni wtedy, a i tak nas nie dorwali. <laughs> Ci też nie mają szans.
Ach, zgubiliśmy ich. No, wydałem na ciebie sporo kasy, ale nie żałuję. Dobra robota.
Jeszcze mi nie zapłaciłeś.
Okej, podwieź mnie teraz na Carnita Street.
Kerry Eurodyne jada w tanich barach?
Dziewczyno, tu dają najlepszą kawę w mieście, gęsta jak smoła. A jak cię znają, to i prawdziwa. Chodź, ja stawiam.
Kawa z gwiazdą? Czemu nie? Takiej atrakcji jeszcze nie zaliczyłam.
Jak zaczynaliśmy z Samurajem, to cały hajs wydawaliśmy na gitary, na struny, wiadomo. Hej, Rachel.
Dzień dobry.
Kojarzę tę dziurę, te zapachy. Ale skąd?
Słucham. Mhm.
Na żarcie praktycznie nie starczało, ale codziennie szliśmy na drugą stronę ulicy właśnie do Caliente. Wpierdalaliśmy ich żarcie i piliśmy hektolitry kawy. Johnny mówił, że na takim głodzie i na takim haju smakowałyby nam tektury, pod którymi spali tam bezdomni. Ale nie miał racji.
Panie Eurodyne, to co zwykle?
Mhm. Podwójne espresso, jamajskie, bez żadnych dodatków, bez cukru.
Jasne. A dla ciebie?
Dla mnie zwykłą czarną.
Super. Zaraz wracam.
Cholera, dopiero teraz schodzi mi adrenalina. <laughs> Zajebiście było. <laughs> Ostatni raz coś takiego czułem w Memphis. Fale energii od tłumu, ja na scenie. No wiesz. Kurwa, znowu pomyślałem o tych szmatach z Askrax. Myślisz, że daliśmy im popalić?
Serio? Aż tak zaszły ci za skórę?
Patrz, przecież tego się kurwa nie da słuchać. To ich największy hit. Kurwa, takie przeboje wysra każdy, ty też byś dała radę.
Powiem ci tak. Jeśli one się nie wycofają, daj mi znać. Przekonamy je innymi sposobami.
Dzięki. Mam nadzieję, że mam je z głowy. Bo jeśli nie... Kurwa. Nie chciałbym, żeby się okazało, że Johnny od początku miał rację.
A co Johnny ma z tym wspólnego?
No, Johnny uważał, że odchodzę z samuraja dla kasy i dla sławy.
A to nieprawda.
Nie no, prawda, nie jestem zakłamanym sukinsynem. Ale mówił też, że dam się uwiązać na korporacyjnej smyczy.
Aha. A z tym już się zgodzić nie chciałeś.
Ta akcja z Askrax. Co jeśli jestem produktem jak te suki? Topię się w brudnej kasie zamiast w niej pływać?
Johnny nie żyje.
Podobno.
Ty żyjesz. Zastanów się, czyja prawda jest dla ciebie najważniejsza. Twoja czy kogokolwiek innego.
Czy to podchwytliwe pytanie?
Tylko jeśli nie masz jaj, by szczerze odpowiedzieć.
Muszę się zbierać. Dzięki za... no wiesz.
Nie ma za co.